Skóra to dziwna rzecz. W sensie ludzka skóra, nie? Mamy na twarzy, na rękach wiele kolorów. Naprawdę bardzo dużo kolorów. Myślę, że więcej niż byście się mogli spodziewać. I tak naprawdę wszystko zależy od tego, co chcecie osiągnąć, jaki chcecie efekt osiągnąć, ale ludzka skóra to jest coś, co można łatwo schrzanić. Niestety. Chciałbym, żeby było inaczej, ale niestety tak jest. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się skórze. Na poziomie takim podstawowym, żebyście byli mniej więcej zadowoleni z efektów. Jest to prostsze niż się wydaje, pod warunkiem, że nie będziecie ślepo podążać za pewnymi metodami, które możecie znaleźć w netku. Zapraszam na film. Ten film został zrealizowany w ramach stypendium Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Cześć, ja się nazywam Samuel i żyję z malowania figurek. I tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się skórą, ludzką skórą. To znaczy nie będziemy mówić o takich sprawach jak tatuaże i tego typu niuansach, no bo to jest jakby materiał na zupełnie osobny odcinek, tylko zajmiemy się podstawami malowania ludzkiej skóry. Widzicie, sprawa mogłaby się wydawać dosyć prosta. Tak? W przypadku niektórych kolorów, niektórych faktur, struktur, materiałów, tak to nazwijmy, wystarczy tak naprawdę położyć jeden kolor, potem dobrać odpowiedniego washa i na koniec, no, jeden, dwa highlighty. W przypadku skóry sprawa ma się odrobinę inaczej. Odrobinę inaczej z tego względu, że jakby ludzka skóra ma pewną strukturę, zachowuje się w pewien konkretny sposób, co wymusza na nas pewne zachowanie. To znaczy, możecie robić tak, jak powiedziałem i efekt będzie okej. W sensie będzie okej, ale podejrzewam, że będzie was coś raziło. I możliwe, że nie będziecie wiedzieć, co was tak naprawdę razi. No dobra, ale jakby z czego wynika ta cała komplikacja, o której mówię? Komplikacja, o której mówię, wynika z tego, że nasza skóra tak naprawdę składa się z warstw. Bardzo dużej ilości warstw. Ja nie znam się na biologii, ale jakieś tam podstawy ogarniam, które są mi przynajmniej potrzebne do pracy i do lepszego zrozumienia tematu. I właśnie o co chodzi z tymi warstwami. Te warstwy są półprzezroczyste. W związku z czym, jak sobie spojrzycie na swoją, najprościej, na rękę, tak? Patrzycie sobie na rękę i jesteście w stanie zauważyć pewnie różne kolory. W jednych miejscach wasza dłoń jest, bądź cała ręka, bądź dowolny inny fragment skóry jest bardziej różowy, w innych bardziej żółty, bardziej blady, ciemny, opalony, mniej opalony. Ale będziecie widzieć również takie rzeczy jak żyły, narządy tętnicze i inne tego typu ciekawostki na waszym ciele. Pomijam już jakby kwestię pieprzyków, znamion, blizn i tak dalej, ale chodzi mi o taki standard, ok? No i <clears throat> co możemy powiedzieć o właśnie tym? No, z punktu widzenia malarstwa, no to jest to po prostu inny kolor, ok? Są naprawdę bardzo różne kolory i to jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że skóra Kiedy jest na żywym człowieku, oczywiście odbija światło w dosyć charakterystyczny sposób. Największym problemem przy malowaniu skóry do takiego poziomu zadowalającego, myślę, jest to, że zwykłe nałożenie washa separuje wszystkie elementy od siebie, sprawiając, że wygląda to... Dobra, posłużmy się troszeczkę takim przykładem abstrakcyjnym. Jeżeli nałożycie po prostu zwykłego washa na figurkę, to będziecie mieć każdy jeden element, każdy bardziej wystający element, nie wiem, brodę, kości policzkowe, nos, biceps, triceps, palce, jako osobny blok jasnego koloru. I pomiędzy tymi blokami znajduje się ciemny wash, który je, no właśnie separuje to od siebie. I w momencie, kiedy nakładacie rozjaśnienia bezpośrednio na te bloki, ignorując przy tym fakt, że jakby wzmacniacie tylko i wyłącznie tą separację, to zaczyna się robić dziwnie, ponieważ zaczynają wam się, w sensie wizualnym oczywiście, budować coraz bardziej, wypiętrzać te elementy i od siebie jeszcze bardziej oddalać, separując się od siebie. Sergio Calvo nazywa to takim syndromem pana ziemniaczka, Mr. Potato, jak to on określił. I polega to właściwie na tym, że właśnie macie takie grudki rzeczy, elementów, brył w kolorze skóry. I to wygląda dziwnie. No dobrze, ale przejdźmy sobie cały proces, bo ja jak teraz jak zwykle gadam, a wy nie wiecie jeszcze, o co chodzi. Na przykładzie. Przejdźmy sobie do przykładu. Pierwszym elementem jakby zawsze, no to jest użycie jakiejś cielistej farby. Tak, bierzecie figurkę i nakładacie jakąś cielistą farbę na wasz model. Na waszym miejscu, jeżeli nie korzystacie z aerografu, a dzisiaj się nie będziemy tym zajmować, sięgnąłbym po jeden z ciemniejszych kolorów, ale nie jakoś wybitnie ciemny. To nie musi być taki ciemny kolor jak, nie wiem, Mahogany Brown, czy nawet mieszanka Mahogany Brown z Cork Brownem. Sięgnijcie sobie coś prostego, na przykład właśnie Cork Brown. Cork Brown to jest moja ulubiona farba na ten base, na ten bazowy kolor, który nam ma po prostu poodcinać elementy od siebie, czyli na zasadzie tu jest skóra, tu są paski i tak dalej. W momencie, kiedy macie nałożonego Cork Browna, który ma tą tendencję, że całkiem nieźle kryje, więc nie musicie walczyć z kolejnymi warstwami, przychodzi moment kluczowy, moi drodzy Państwo, kluczowy. Oczywiście cały czas zakładamy, że nie robimy z żadnych gradientów i przejść tutaj, tylko idziecie po prostu po pędzlu. I ten moment kluczowy to jest właśnie nałożenie washa. Sprawą jeszcze bardziej kluczową, tutaj Was odsyłam do filmu o tym, jak washować, jest to, żeby zwashować model dobrze. To znaczy, używacie washa cielistego, ja osobiście do tego najbardziej lubię Mid Brown, a nie Flesh Wash od Army Paintera, ponieważ ma dla mnie nieco cieplejszą barwę. Ten Flesh Wash od Army Paintera jest trochę za chłodny i wychodzi mi to trochę... No dziwnie mi to wygląda. Nakładamy takiego Mid Browna, oczywiście z medium, oczywiście z Flow Improverem, ponieważ nie chcemy, żeby nam powstały zacieki. I czekamy, aż nasz wash wyschnie. Moi drodzy Państwo, aż wyschnie. Nie przyspieszamy tego suszarką najlepiej, bo może zacząć wysychać z wierzchu, a pod spodem być cały czas aktywny i będziecie mieć później problemy, żeby to jakoś sensownie wyciągnąć. W momencie, kiedy wash sobie już wysechł, przechodzimy do właśnie wspomnianych highlightów. I teraz tak, teraz mamy tą sytuację, o której mówiłem.
Mamy odseparowane od siebie partie mięśni i różnych innych wystających elementów na modelu. Pierwsze, co należy zrobić w tym przypadku, to wziąć znowu Cork Brown, nałożyć go w taki sposób na wszystkich wystających elementach, żeby zrobić taką półprzezroczystą właśnie warstwę. Dobrym rozwiązaniem jest tutaj zamalowywanie niektórych przejść pomiędzy mięśniami, zwłaszcza tych, które są wyżej położone, tak? No bo w sytuacji, w której na przykład mamy rękę w ten sposób, światło nam pada z góry i tutaj po prostu to światło już tak nie dociera. Ja teraz mam światło zewsząd, więc nie zobaczycie tego w taki sposób. To nie trzeba zamalowywać wszystkiego, tak? Ważne są tylko najbardziej wystające z góry elementy, bo to byłoby dziwne, jeżeli mamy po prostu, słuchajcie, mamy biceps, tak? I tutaj jest ten biceps ładnie oświetlony i z tej tutaj mamy zgięcie w łokciu. I tutaj mamy taką ciemną od łosza krechę, która po prostu oddziela nam jedną część ręki od drugiej części ręki. To byłoby naprawdę dziwne. Jak mi nie wierzycie, to po prostu weźcie sobie, po prostu spójrzcie na rękę i jak wygląda wasze zgięcie łokcia przy mniej więcej takiej pozycji. No tam jest troszkę ciemniej, delikatnie. I to właśnie chcemy zrobić. Chcemy zamalować wszystkie miejsca, które nie powinny być tak mocno ocienione, moi drodzy Państwo. Kolejnym etapem jest uzyskanie tonu pośredniego. Moją ulubioną jakby drogą w kontekście malowania ludzkiej skóry, gdzie mówimy o takiej kaukaskiej ludzkiej skórze, takiej najprostszej, to jest właśnie Cork Brown, Sunny Skin Tone i Light Flesh. Trzy farby, każda o innym odcieniu, no innej barwie, innej temperaturze, poziomie jasności, ale to jakby nie możemy ich nakładać tak o po prostu, tylko trzeba też znajdować kolory pośrednie. I to jest właśnie coś takiego, co chciałbym zrobić teraz. Czyli biorę sobie Cork Browna, mieszam go trochę ze Sunny Skin Tone, żeby uzyskać ten kolor pomiędzy. Tutaj znowu was odsyłam do filmu odnośnie mieszania kolorów. I ten kolor nakładam na to, co było wcześniej już przeze mnie zamalowane przy pomocy Cork Browna, z jedną uwagą, nie na całości. Tak na 80% coś takiego mniej więcej, to raczej będzie widać. Generalnie skupiacie się na wszystkim tym, co jest najbardziej wystawione na widok nieba. Czyli w tym momencie, jak trzymam rękę w ten sposób, no to cała tutaj będzie taka linia, ale do boku jeszcze mi to taki kolorek zjedzie, ale od dołu już nie ma sensu, ponieważ tam jest ziemia. I od ziemi mamy cień. No dobra, a co potem? Potem, moi drodzy Państwo, sięgamy po Sunny Skin Tone, który jest bardzo mocną farbą i nakładamy go na poprzednią warstwę, znowu zmniejszając, no dajmy o jakieś, teraz już może nie 80%, ale jakieś, nie wiem, 50%, coś takiego. W ten sposób, moi drodzy, budujecie warstwy, jakby też symulujecie troszeczkę tą warstwowość skóry. Ostatnim elementem, który dobrze jest wprowadzić, nie jest niezbędny, ale ja osobiście lubię, jest wprowadzenie Light Flesha i Light Flesh, moi drodzy Państwo, nakładamy na najbardziej wystające elementy, na takie elementy, gdzie chcielibyśmy pokazać świecenie tej skóry. Czyli na przykład na kostki, Tutaj na palcach, czubek nosa, broda, jeżeli postać akurat ma jakieś tutaj wystające elementy, takie jak ramiona. Ta akurat figurka jest łysa, więc tam też może ten kolor się pojawić. Jakby dodając ten jeszcze delikatnie ten kolorek, ten jaśniejszy kolor, wpadający niemalże w biel, dodajemy troszeczkę świetlistości, sprawiamy, że pozostałe warstwy będą mniej widoczne. Oczywiście jakby przepisów na skórę jest mnóstwo, ale to, co jest najważniejsze jakby w dzisiejszym odcinku, o czym chcę powiedzieć, to to, że poświęćcie jej chwilę, pamiętajcie o tych separacjach, żeby nie zostawiać ciemnych plam, ciemnych linii, ciemnych pozostałości po washu w miejscu, w którym nie ma szans, żeby tak ciemny cień powstał, czyli wszystko, co jest jakby od góry z punktu widzenia nieba, czyli jak weźmiecie figurkę, tak centralnie się na nią spojrzycie w dół, to tam taki cień po prostu nie powstanie. I zamalujcie go tym kolorem pierwotnym, którego użyliście. Moi drodzy Państwo, mam nadzieję, że film Wam się podobał. I biorąc pod uwagę to, że za pasem święta i że widzimy się dopiero w nowym roku, z mojej strony chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego, wesołych świąt i żeby ten czas obfitował u Was w spokój święty, miłych ludzi wokół i przyjemnie spędzony czas w dowolnej formie, w jakiej sobie życzycie. Pamiętajcie oczywiście, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, dać łapkę pod filmem, zostawić jakiś komentarz po to, żeby nakarmić algorytm YouTube'a. No i co? No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Cześć!